Wyjebane.
Społem nieznajomy sklep, oferty na luty, kawa Nescafe, zamiast kawy jest pokruszone zaschnięte gówno, nie da się otworzyć, jak to otworzysz, to cały dom ci będzie jebał kałem. Dodatkowo filiżanki, które należy sobie zrobić. Cena 800 lirów tureckich, ogórki kiszone, w kształcie przypominają kutasy, są kiszone przez Ferdka Kiepskiego. Miseczkę dostaniecie gratis, jeśli walniecie naszemu pracownikowi w ryj. Cena 856 starych złotych. Makaron teściowej jest firmy Lubella. Makaron jest wyprodukowany przez babkę kiepską. Kokardki oznaczają to, że jest zjebem. Jest tego 400 gramów. Polecane na zjebanie zup i potraw. Cena 569 australijskich dolarów. Masło rana. 100% zjebie żołądek. Jebie kałem. Polecane przez Romana Giertycha, ponieważ on to je. Nie jeść. Dzieci neo jedynie to mogą jeść. Cena 45 żetonów azerbejdżańskich. Napój energetyczny Ludwik. Zawiera 79% alkoholu i 21% moczu żula. Po nim ostro telepie. Jest to smaku mięty. Polecane przez żuli i meliniarzy. Dodatkowo jeszcze jedna butelka, którą należy kupić w Albercie. Cena 20 Uzbekistanów. Społem nieznajomy sklep. Zapraszamy na zakup. Neonet. Wysokie ceny, drogie raty, tu poczujesz się bez kasy. Oferty na ten miesiąc. Mikrofala. Wsadź se do niej głowę, a ona ci się będzie hajcyła. Dostępna instrukcja po języku arabskim. Zawiera 5 minut gwarancji. Niestety to wszystko nie działa. Cena 20 tysięcy złotych miesięcznie. Do opłacenia rat wybierzcie sobie jakiś chujowy bank. Pralka firmy Frania. Wiczki od pralki są zacięte. Nie wsypywać żadnego proszku. Ma pół minuty gwarancji. Jest nie na wodę, tylko na żygi. Jest łatwopalna. Cena 10 złotych dziennie. Odkurzacz. Jest na baterię. Nie trzeba dawać worków, bo tak wszystko idzie na podłogę. Zapierdala jak bolid F1. Dodatkowo kilka szczotek, które należy kupić w awansie. Cena 450 406 zł tygodniowo. Mikser. Najlepsze do miksowania płyt. Używał to każdy DJ. Polecane przez samego DJ-a jest to. Tylko można miksować utwory Tokio Zjebów. Jest bezprzewodowe. Dodatkowo kilka płyt do miksowania, które należy dokupić w sklepie muzycznym. Cena 80 zł miesięcznie. Płaci tylko w bankach uzbekistańskich. Żelazko do parzenia dupy. Można nim prasować dupsko. Jest na wodę. Zawiera 1 minutę gwarancji. Niestety instrukcja jest po chińsku. Jest bardzo gorące. Jest firmy Philip. Cena. Nie kupisz tego. No i tyle produktów. Zapraszamy do sklepu. Dzień dobry. Zapraszamy do obejrzenia nowej reklamy sklepu Awans. Nasze hasło to Awans, rozpierdalamy ceny, zapraszamy.
Nagrywarka DVD marki Kondon złącze USB złącze HDMI nie nagrywa w środku, zdecydowany brak nagrywarki, wykonana z plasteliny, zasilana 2 421 461 watami, dysk twardy 1 MB, cena 212 414 dolarów polskich. Wyjebany telewizor marki Philips, matryca 100 cali, głośniki rozjebane, pilot wyjebany na śmietnik, grubość 5454 metrów, kolor ulubiony żula Mieczysława 2 złącza Eurosraj, wyjście, nie ma ani jednego, cena 446 464 groszy ze śmietnika. Kino domowe marki Dupa, 5 głośników niestety nie działają, odtwarzacz Blu-ray, ale musisz go sobie odkupić od Mieczysława. Subwoofer rozjebany Made in China prosto z Będzina buhehehehe, pilot w śmietniku, nie podłączysz do żadnego telewizora, a jak ci się cudem uda, to możesz się pożegnać z telewizorem, bo się wyjebie w powietrze. Cena to 454 kapsle pakistańskie. Xbox chuj wie ile. W zestawie znajdziecie tylko jednego rozjebanego pada, dysk twardy 2 KB, gry, których nie ma, kabel zasilający. Uwaga! Jeżeli podłączysz go do prądu, to rozjebie główne zasilanie w Warszawie, więc będziesz musiał płacić karę za nieumyślne rozjebanie instalacji elektrycznej. Cena to 5 466 646 461 kondonów murzyńskich. Dziękujemy za obejrzenie reklamy sklepu Awans. Zapewniamy, że niedługo pojawi się kilka innych reklam tego sklepu. Do widzenia. Ho ho ho, Mielonka codziennie wysokie ceny. Mielonka poleca, Ameryka w konserwach. Jeśli ją otworzysz, to w środku zobaczysz statuę wolności i padniesz na zawał. Jedzą ją tylko grubasy, bo chudzielcom się nie zmieści. Cena to 1 grosz. Mielonka poleca, słaby full. Żebyś miał 1 promil alkoholu, należy wypić 100 takich piw. Cena to 5 groszy. Mielonka poleca, auto marki Złomiarz. Zapali jak ma ochotę. Nie ma kierownicy. Z górki tylko 2 km na godzinę. Cena to 10 zł.
Wypróbuj nowe Always Classic. Kosztują tylko 15 tysięcy złotych za opakowanie. Mają siateczkę Dry Wi-Fi, dlatego chronią lepiej niż zwykłe podpaski. Tylko 15 tysięcy złotych. Nowe Always Classic to doskonała ochrona za doskonałą cenę. Wypróbuj.
Wyobrażałeś sobie, jaki będzie.
Wygodny, bezpieczny. Chciałeś, żeby lepiej traktował środowisko, w którym żyjesz. Żeby prowadził się płynnie i pewnie. Wymyśliłeś mnie. Twój Opel Astra. Piękno według mnie? To przede wszystkim piękne włosy. Dlatego wybrałam Elseve. Elseve firmy L'Oreal to łagodny szampon, który wspaniale pielęgnuje moje włosy.
Dzień po dniu szampony Elseve przynoszą dobroczynną moc każdym włosom. Energia witamin. Siła protein. Połysk żożoby. Szampony i odżywka Elseve firmy L'Oreal. Pielęgnacja i piękno dzień po dniu.
Już poniedziałek, a na naszych półkach sklepowych jest wiele nowych ofert. Bigos, polecane przez Arnolda Boczka, śmierdzi jak tygodniowe zwłoki skunksa, jedz za jedyne 5000 ton gruzu. Gra Ping Pong King Kong Hong Kong, będziesz ryczał, wzruszająca historia King Konga, który chciał wygrać konkurs ping-ponga w Hongkongu. Zagrajmy za jedyne 123 456 dolarów Samoa. Hitler Chocolate, poczuj się jak Adolf Hitler, skład 90% oddziałów zbrojnych, 10% włosów Hitlera. Uwaga! Produkt może zawierać śladowe ilości II wojny światowej. Prosimy zachować szczególną ostrożność przy spożywaniu produktu. Jedz za jedyne 88 łyżek. Kolorowe kredki, w zestawie aż 10 kolorów, biały, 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 biały i biały. Gumka do ścierania gratis. Piszmy za jedyne 1000 simoleonów. Maść na ból dupy, hit internetu, jedyny skuteczny lek na wszystkie dolegliwości, skorzystaj za jedyne 4,99,5 złotego. Świeże owoce, gwarancja, nie, dobrego smaku. Lepiej nie kupuj, bo się otrujesz, tańszy o 50% od to znaczy zgniłych owoców. Wszyscy, którzy spróbowali, dostali darmowy talon do nieba. Jedz za jedyne 999 999 999 starych polskich złotych.
Bieda, nie wraca. Pizdronka, codziennie cię trujemy. Co dziś w Pizdronce? Super ultra nowoczesny telefon JP69. Super poręczny. Android 6.9. Zmieści się wszędzie, jedynie 1459 riwanów rumuńskich. Najnowszej generacji komputer Alienware X6433. Nowoczesny procesor Intel Core i1 półrdzeniowy 1 GHz. Karta graficzna nawadnia 0 GB, 0,1 GB RAM. O więcej informacji pytaj panią Kasię przy kasie NR2. A kosztuje tylko 9999 kesza mongolskiego. A teraz artykuły spożywcze. Kulki Moms z polewą z świeżego gówna lamy afrykańskiej. Zawierają 30% amfetaminy, 50% gówna lamy afrykańskiej, 20% sztucznych barwników, tylko 5,76 moneja unbekistańskiego. Kraboburger wprost z tłustego kraba. Zawierają 10% bułki, 10% mięsa kraba, 10% sałaty ze śmietnika, 50% chemii i innych składników burgera, 20% planktonu. Tylko 5,99 dolarów. Uwaga! Podczas kręcenia tego materiału nie ucierpiał żaden kraboburger oraz plankton i nie miałem na celu obrazić kraboburgera. I to na tyle w tej parodii. Jeżeli chcesz więcej, daj suba i lajka. Bezdomka codziennie wysokie ceny. Laptop Asus 1000. Gwarancja kończy się po podniesieniu. System Windows 3.1. 1 MB RAMu. Po zainstalowaniu XP komputer staje się taki jak na obrazku. Ceny niestety nie można odczytać. Gra Minecraft PC. Wymagania to Windows 9, internet i połączenie z www.zagrajmywminecraft.pl. Zawiera mod Crash Minecraft. Uwaga! Zawiera strach i przemoc. Po włączeniu włazi Creeper i wysadza twój dom. Cena to 1 zł. Windows 9 Home Premium. System dla ludzi w wieku 12 lat. Pracuje z MS-DOS. Wydanie Mega Edition w tym samym dniu w 3000 roku. Zawiera tylko Painta. Ceny znów nie można odczytać. Dziękujemy za wysłuchanie naszej oferty.